Walczyliśmy, staraliśmy się wygrać ten mecz, natomiast no, tylko jedna drużyna mogła wygrać. Dla nas najgorszym momentem w sumie tego meczu to było, jak daliśmy trzy trójki z rzędu gospodarzom rzucić i oni odzyskali swój rytm gry i później ciężko było nam to zatrzymać. Natomiast, no mówię, mieliśmy swoje sytuacje. Było tak, że w kontrze straciliśmy piłkę, później druga strata i myślę, że to spowodowało w końcówce to, że gospodarze wygrali, a my przegraliśmy.
Our game plan was to stick to uh, take away transition for them, and we tried to do our best at it in the first half, and then second half got away from us a little bit, and they got some momentum, hit some threes, and tough to get a stop after that.
Brandon twierdzi, że jego zespół mógł zagrać lepiej, że bardzo przyzwoita w ich wykonaniu była pierwsza połowa, ale w drugiej już zabrakło im czegoś, aby mecz zakończył się ich zwycięstwem.
Uh, after that game in, uh, in Zielona Góra, came back, play awful first half.
Wróciliśmy po słabym meczu w Zielonej Górze, choć zagraliśmy bardzo źle w pierwszej połowie, ale w drugiej pokazaliśmy charakter i za to dziękuję moim graczom.
Now try to just show big character and win the game. Thank you.
I just try to um do whatever to help my team.
Anthony mówi, że nie tylko on, ale cały zespół zapracował na zwycięstwo.
I wouldn't have did it without guys come in, step up, you know, Saber, Jonas, everybody just did a great thing.
Bez kolegów byłoby to niemożliwe.